Dolo- Dorota Gellner, Kuzynka. Raz kuzynka przyjechała, taka strasznie, strasznie mała. Z wózka jej nie widać wcale, w wózku też ją trudno znaleźć. Za to krzyczy, że ho, ho, prawie jak kuzynek sto. Wzięłam wózek wraz z kuzynką, ustawiłam pod choinką. Chyba jej się podobało, bo coś w wózku chichotało. Potem obiad jadła z nami. W czym? W śliniaczku z motylkami. A że zęby gdzieś zgubiła, więc na obiad mleko piła. Wciąż siusiała, jak na złość, więc jej wkrótce miałam dość. Lecz gdy wkrótce miała sucho, uszczypała tatę w ucho. Lecz gdy przyszła po nią mama, spała jak zaczarowana. Wśród koronek smoczek ssała, taką grzeczną udawała. Grzeczne rączki, grzeczna minka, no aniołek, nie kuzynka.